Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry War Thunder i dzisiaj omówimy sobie Harriera GR.1, czyli jedną z wersji samolotu Hawker Siddeley Harrier. Autorem powtórek jest jeden z widzów, generał Harlan Fulbright. Jak najbardziej powtórki wyszły naprawdę fajnie, całkiem sporo fragów było z czego wybierać. I jak najbardziej ten samolot jest, mi się wydaje, dość interesujący, przy okazji dość skuteczny. Spotkałem się z opiniami, że ten samolot jest wręcz za dobry na swój poziom. Jest to samolot szóstej ery z battle ratingiem 10.0 i mi się wydaje, jest naprawdę, naprawdę skuteczny, naprawdę potężnie uzbrojony. Warto tu również zaznaczyć, że jest to pojazd premium, więc to jest również jego zaletą. I jak najbardziej jest on potężnie uzbrojony i można go przeróżnie wyposażyć. Zależnie od potrzeb możemy go wyposażyć w inne uzbrojenie, które będzie sprawdzało się w innych warunkach. Więc jest to naprawdę, mi się wydaje, solidna konstrukcja, potrafi siać spustoszenie. Podstawowym uzbrojeniem tego samolotu są dwa działka 30 mm ADEN. Mi się wydaje, że w walce w powietrzu one mają małe zastosowanie, bardziej nadają się do ostrzeliwania celów naziemnych. Zresztą warto tutaj zaznaczyć, że to nie jest myśliwiec, to jest samolot szturmowy, więc jego celami powinny być przede wszystkim cele naziemne. Te cele właśnie powinien zwalczać ten samolot i przede wszystkim na nich się skupiać. Z drugiej strony on jest w stanie bez większego problemu podjąć walkę z samolotami wroga, dlatego że jest na przykład wyposażony w naprawdę skuteczne pociski SRAAM. Można spotkać się z nazwą również Tail Dog i tutaj istnieje pewien problem, dlatego że ten samolot, ta wersja samolotu, czyli GR.1, został oblatany 28 grudnia 1967 roku, natomiast na wyposażeniu znalazł się 1 kwietnia 1969 roku. Natomiast te pociski, które wykorzystuje się w grze War Thunder, nigdy nie weszły do produkcji, były eksperymentem, a od roku 1974 były pociskami, które miały demonstrować technologię, więc one nigdy nie znalazły się na wyposażeniu. Już prędzej powinien tutaj znaleźć się pocisk AIM-9 Sidewinder i możliwe jest, że w tym momencie ten samolot nieco by stracił na możliwościach niszczenia właśnie wrogich samolotów. Tych pocisków mamy 4 do dyspozycji, czyli całkiem, całkiem. Możemy spokojnie dość szybko 4 samoloty przeciwnika zlikwidować przy dobrych wiatrach, więc siła ognia tego samolotu jest naprawdę duża. Jednak jak wspominałem, jest to samolot szturmowy i również tej roli się odnajdzie, dlatego że można go wyposażyć na przykład w rakiety SNEB, które jak najbardziej się spisują. Ponadto można je w niektórych sytuacjach wykorzystać do zwalczania samolotów, jeśli mamy szczęście i na przykład trafimy na wyjątkowo powolny bombowiec.
Ponadto również można wyposażyć ten samolot w bomby, więc to jest również dość duża zaleta, dlatego że możemy bez większego problemu zniszczyć wtedy skutecznie cele naziemne. I jak najbardziej ten samolot spisuje się praktycznie w każdej sytuacji, jest bardzo uniwersalny i to mi się wydaje sprawia, że on jest naprawdę potężny. Jest to pojazd premium, więc też to trzeba wziąć pod uwagę, że no jest to pojazd naprawdę, naprawdę dobry, naprawdę, naprawdę skuteczny i mi się wydaje, że jak najbardziej tutaj to widać, dlatego że on radzi sobie z większością celów bez większego problemu. Tu nie ma, można powiedzieć, samolotu, który jest w stanie się mu postawić. Jeszcze przy odpowiedniej rozgrywce to w ogóle jest to samolot, który potrafi zdominować, mi się wydaje, pole bitwy i jest po prostu świetny, więc to jest naprawdę potężna premka i to na dość wysokim poziomie. I jak najbardziej ona się doskonale spisuje. Można go naprawdę na różne sposoby wykorzystywać. To jest też, mi się wydaje, dość duża jego zaleta. Więc niektóre głosy, które pojawiają się, że jest to samolot nawet za dobry, no mi się wydaje, nie są w 100% przesadzone. Tak dobry, uniwersalny samolot plus dobry pilot jak najbardziej jest w stanie namieszać w bitwie. Jest w stanie może ją nie zdominować, ale na pewno przyczynić się znacząco do zwycięstwa. Więc jest to naprawdę potężna maszyna. Prędkość maksymalna tego samolotu to 1175 km na godzinę, czyli 1,3 Macha. Pułap to 15 tysięcy metrów, natomiast zasięg to 670 km. Napędzany jest on silnikiem Rolls-Royce Pegasus MK-101. Waga tego samolotu to około 13 ton i jest to pierwsza wersja produkcyjna Harriera. Te samoloty brały ponadto udział w testach specjalnych pokładów startowych typu ski jump. Tego typu pokłady zapewniają oszczędność na przykład paliwa, a ponadto warto tutaj zaznaczyć, że ten samolot dysponuje możliwością pionowego startu i pionowego lądowania. To jest, mi się wydaje, dość istotny fakt, dlatego że może bardzo szybko wystartować i bardzo szybko wylądować, nawet w bardzo trudnych i niedogodnych warunkach. Więc jest to samolot naprawdę nowoczesny, zwłaszcza trzeba tutaj zaznaczyć, że wycofano ostatnie wersje tego samolotu wycofano dopiero w roku 2011, więc on był naprawdę przez bardzo długi okres czasu na wyposażeniu i jak najbardziej się spisywał, naprawdę dawał sobie radę. Był wykorzystywany na przykład przez Royal Air Force, ale również przez United States Marine Corps, ale również przez armię hiszpańską czy też armię indyjską. Więc jak najbardziej był to samolot, mi się wydaje, udany, wykorzystywany i jak najbardziej skuteczny, spisywał się na polu bitwy Tutaj widzimy właśnie możliwość lądowania tym samolotem pionowo i również startowanie pionowe jest możliwe w tym samolocie, więc można na naprawdę małej przestrzeni wylądować, co jest również w niektórych sytuacjach zaletą, zwłaszcza na przykład na lotniskowcach, gdzie wbrew pozorom tak specjalnie dużo miejsca nie ma. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o Harrierze GR.1, jak Wam się ten samolot podoba, czy graliście tym samolotem w grze War Thunder, jeśli tak, to jak go oceniacie, czy uważacie go za naprawdę skutecznego i udanego, który dobrze wpisuje się w rozgrywkę, czy może jest Waszym zdaniem przesadzony. Tutaj jeszcze raz wielkie podziękowania za naprawdę świetne powtórki. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!